A więc bardzo jesteśmy ciekawi tej próby. szesnasta belka chyba, jeśli dobrze słyszałem speakera.
Tak, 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 szesnasta belka.
Czyli obniżenie aż o dwa stopnie. No to...
Ciekaw jestem, czy to na życzenie trenera.
Tak, i czy kolejni zawodnicy też z tej szesnastej będą jechać?
No właśnie.
No, wywołany tutaj entuzjastycznie przez speakera zawodów i rusza Kamil Stoch. Niezła prędkość, mimo obniżonego najazdu i leci daleko Stoch. No tutaj Kamil jak na razie w innej lidze, patrząc na te wszystkie dotychczasowe skoki. sto trzydzieści dwa i pół metra. Było sto dwadzieścia dziewięć Joniaka najdalej jak dotąd, ale Joniak jechał z wyższej belki. Kamil tutaj sto trzydzieści dwa i pół.
No, siedem i dwie dziesiąte punktu dodany za obniżony rozbieg.
No dobry, dobry to był skok. Niewielkie, no nie aż tak duże odjęcie za wiatr. I nota łączna ewenementu dwieście trzydzieści pięć i siedem.